Jesteśmy w Stanowie, gdzie właśnie trwa omłot pszenicy u pana Sławomira Grzybowskiego. E, razem z synem dogląda, jak te kombajny, które tutaj pomagają w żniwach, się spisują. Dwa potężne C R-y z firmy Rajtech. E, panie Sławomirze, jak wrażenia? Bo wiem, że to odmiana Argument.
No właśnie zbieramy pole o powierzchni stu ośmiu hektarów, pszenica Argument. Jak widać w tle przeszła sporo deszczów, ale porażeń nie ma, pszenica stoi, ziarno bardzo dorodne. Myślę, że myślę,
Tak, w tym roku przez te upały było z tą dorodnością ziarna i z jego gęstością dużo problemów. Jak widać, ta pszenica daje sobie świetnie radę. E, co możemy jeszcze o niej powiedzieć?
no, że tutaj trzeba dbać bardzo o to, żeby ona nie wyległa. Stara się rosnąć wysoko, ale jest na to, są metody na to, żeby ją powstrzymać i najlepiej wtedy taki łan mamy. Po wielu, wielu deszczach, powtarzam, i to naprawdę wyszło, udało się.
Tak, nawet e, przedwczoraj w tych okolicach spadło łącznie przez e, trzy dni piętnaście litrów wody. Nawet nie wygląda, żeby była porażona przez e, grzyby czerniowe, co już widać na polach, że, że te łany nie są tak e, ładne.
Deszcz nawet słabo więc było około dwudziestu pięciu, ale no jest okej, no znowu, znowu wróciło słońce i mam nadzieję, że skończymy te żniwa, które wydawały się, że będą łatwe, a są jak zwykle trudne.
E, życzymy, żeby żadnych przeciwności już do końca żniw nie było, no i jak najszybszych dożynek.
No i dzięki firmie Rajtech mamy za sobą, widać, dwa potężne kombajny C R dziewięćdziesiąt dziewięć kropka dziewięćdziesiąt, jeden na gąsienicach, tylne napędy, świetne maszyny. Tak, no.
Hektary ubywają.
Hektary ubywają i tony w magazynach przybywają. Dziękujemy.
Pszenica Argument sypie równo dziesięć ton według naszego liczydła.